Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj mamy tłusty czwartek, a wy dajcie koniecznie znać, którego dnia widzicie ten odcinek i pochwalcie się też, ile pączków udało wam się zjeść. Z tej okazji postanowiłam, że zrobię dla was fajny challenge. Będę musiała wykonać piętnaście zadań, o których totalnie nie mam pojęcia. Dawid je wymyślił, ja ich nie znam. Mam na to czas piętnaście minut oraz mam trzy koła ratunkowe, które tutaj właśnie wam się pojawiają, a za każde dobrze wykonane zadanie dostaję dwadzieścia złotych na moje konto. W dalszej części odcinka będę miała też do ogłoszenia bardzo ważną informację, także koniecznie uważnie oglądajcie. I teraz staję jeszcze pod jednym bardzo ważnym wyborem, a mianowicie muszę wybrać pączka, który będzie towarzyszył mi cały dzień dzisiaj właśnie w wykonywaniu tych zadań. Dajcie znać, czy w ogóle kojarzycie te pączki skądś. I jest to bardzo ciężki wybór teraz, który mam wybrać, bo Dawid mówił, że kolor pączka wpływa na moje zadania, także zastanawiam się, co zrobić, żeby sobie trochę ułatwić, ale mimo wszystko chyba postawię na ten różowy. Mam nadzieję, że to będzie dobry wybór. A teraz jedziemy już do stajni.
Dobra, jesteśmy już na stajni, stoper się włącza i ja zaczynam kminić nad moimi zadaniami, które mógł Dawid dla mnie wymyślić. I z tego co wiem, niektóre są związane z koniem, a niektóre tylko ze mną, także zacznę po prostu od najprostszego. Czy to jest moje zadanie?
No ja ci nie mogę mówić.
No, musisz mi mówić przecież, żebym wiedziała, ile zrobiłam. No.
Udało się.
Tak? Dobra. Kolejne? Na lewą rękę.
Przełóż pączka przez rękę.
Okej, dobra. To kolejne. Myślę, że mogłeś wymyślić coś takiego, żeby zrobić przysiad z pączkiem na głowie. Przysiad z pączkiem na głowie. Teraz mogłeś wymyślić taniec z pączkiem na głowie. Także jest makarena. Nakładam jeszcze na wszelki na drugą rękę. Mogłeś wymyślić, żeby wsadzić pączka pod kolano. Prawą i lewą nogą. <laughs> Mogłeś, o wiem co mogłeś pomyśleć, żeby położyć pączka na partusiu. Widzę po twojej minie, że chyba to było to. <laughs> Dać pączka,
Dobra, masz zadanie zaliczone.
tak? Dać pączka do powąchania dla Bartka. Dobra. Teraz wezmę szczotkę i czyszczę konia z pączkiem na ręce, prawej i na lewej. Kolejne zadanie, co to mogło być? Co to mogło być? Kurde, nie mam pomysłu. Może, o, jeszcze zróbmy czyszczenie z pączkiem na głowie, bo to też mogłeś coś takiego wymyślić. Może rozpinanie derki z pączkiem na głowie? <laughs> Albo z pączkiem na ręce. Dobra. Czesanie grzywy z pączkiem w ręku. A właściwie grzywki. Dobra. Co jeszcze bez konia? Co jeszcze bez konia? Obroty. W prawą stronę. I w lewą stronę.
Dobra, zaliczyłaś zadanie jedno.
Tak? O, wiem co może. Odbijaj pączka jak siatkówkę. Ubierz pączka Bartkowi. <laughs> Takie zadanie było, bo widzę po twojej minie jak nic. Wiem. Usiądź na sianie z pączkiem na głowie. Usiądź na sianie z pączkiem w ręce. Usiądź Na pączku. Zaliczyłam coś? Ile mam zadań? Dobra, to chcę koło ratunkowe jeden.
Dobra.
Wybieram szóstkę.
To musisz trzymać w ręku jakąś rzecz, która może być powiązana z pączkiem.
Jakąś rzecz, która może być powiązana z pączkiem.
Spójrz na tego pączka. Pamiętaj, że pączka wybierałaś, więc jakoś to rozkmin.
Może kolorystycznie tą samą rzecz. Być może chodzi o to, żebym kolorystycznie trzymała tą samą rzecz? Tak?
Zgadza się.
Dobra. Proszę od razu podpowiedź numer dwa.
Już?
Tak. Będę miała więcej zadań, a później to już mogę sobie myśleć. Na spokojnie.
Tu od jedenastu do piętnastu.
czternaście.
Okej. Okay. Przekładałaś pączka przez niektóre kończyny, przez niektóre nie.
Przez nogę. Dobra, muszę przełożyć pączka przez nogę. Czy to jest to? Tak? A ile czasu mi zostało? To jeszcze mam taki pomysł, że może chodzi o siodłanie z pączkiem w ręku albo z pączkiem na głowie. Także wyczyszczę szybko nogę i spróbuję założyć ochraniacz. Może uda mi się zaliczyć zadanie kolejne. Nie ułatwiasz zadania. Czy zadanie to załóż ochraniacz z pączkiem na ręce? Nie? Kurde. Pomysły mi się kończą już. Połóż sobie pączka na łokcia. Nie? Weź pączka między nogi i zrób przysiad. Połóż pączka na głowę i pogłaszcz konia. <laughs> O, wiem. Podrzuć pączka i klaśnij.
Czekajcie, czekajcie, mówiłam na początku filmu, że mam do ogłoszenia ważną wiadomość, także słuchajcie. Oficjalnie mogę Wam ogłosić, że nawiązałam współpracę z marką Equeria. Mam nadzieję, że nasza współpraca będzie owocna i bardzo się cieszę, że mogłam dołączyć do tego wspaniałego zespołu. Jak możecie zobaczyć, mam na sobie aktualnie koszulkę konkursową właśnie z tej marki, która jest naprawdę przepiękna. Z tej okazji oraz również z okazji zbliżających się walentynek zorganizowałam z marką Equeria rozdanie dla Was. Wszystkie warunki wzięcia udziału w rozdaniu znajdziecie oczywiście na moim Instagramie, także zapraszam Was do wzięcia udziału. Mój kod do sklepu Equeria, który tutaj Wam się wyświetla, jest już aktywny, także możecie z niego korzystać. A razem z marką szykujemy dla Was naprawdę bardzo ciekawe projekty, także polecam zaobserwować ten profil, a teraz wracamy już do filmu.
Co ja mogę z tym pączkiem jeszcze? Różową rzecz złapałam w rękę. Pod kolor pączka. Połóż pączka na skrzynce od szczotek. Połóż pączka w wysokim miejscu. Połóż pączka na podłodze. Połóż pączka na ochraniacz.
Dobra, nie mam pomysłu, biorę tego pączka dalej.
Zaliczyłaś.
A jakie było zadanie?
Na minutę możesz położyć.
Myślę, że wezmę sobie to dodatkową minutę. Proszę mi zastopować czas. Ja trochę obczyszczę portka i myślę, że może to być jeszcze zadanie związane z siodłaniem na przykład. Także trochę go obczyszczę. Dobra, nie no, wątpię, żebyś dał coś z siodłaniem, bo to by było za dużo czasu. Mam proste zadania. Przełóż węża od wody przez pączka. Przełóż szczotkę do czyszczenia przez pączka. Połóż szczotkę do czyszczenia na pączku. <laughs> Idź z pączkiem do siodlarni.
Zaliczone.
Tak? Zakręć pączkiem. O tak. Albo tak. Może na lewej?
Wznawiamy czas.
Połóż pączka po prostu na sianie. Usiądź na pączku na podłodze. Klęknij na pączku na podłodze. Kurde, bo już się zmachałam. Nie wiem, co jeszcze. Nie no, nie dałbyś, żebym go ugryzła chyba, co? Ściśnij go.
Dobrze.
Przytul. Pocałuj pączka. Ściśnij pączka kolanami. Trzymaj pączka i zrób obrót w prawą stronę albo w lewą stronę. Wcale to nie jest takie łatwe, jak się nie wie. E... Co my, Portuś, jeszcze możemy z tym zrobić?
Bo mówisz, że niby te zadania są mega proste, ale one są totalnie nieoczywiste z drugiej strony.
O, wiem co! Zrób zdjęcie pączkowi. To może nagraj filmik z pączkiem? Nie? Wracam do tego, czyść konia z pączkiem w ręku miękką szczotką. Czy to to? Myślę, myślę, myślę. Być może chodzi w ogóle o ściągnięcie derki, na przykład z pączkiem na głowie. Zaraz to obczajmy.
Jak widzicie, została mi tylko minuta, więc Dawid się nade mną zlitował i stwierdził, że mi podpowie.
Minuta? Podpowiedź jakaś?
Musisz powiesić pączka na czymś związanym z siodłem.
Dobra, myślałam o tym, ale nie sądziłam, że coś takiego byś dał.
Teraz to
Włącz światło pączkiem.
Trzeba coś zrobić z pączkiem w miejscu, gdzie portek w miarę często bywa.
W boksie. Pączek w boksie, pączek w boksie. Wejdź do boksu portka z pączkiem. Połóż pączka na żłobie. Wrzuć pączka do boksu portka.
To koniec czasu.
Udało mi się łącznie w sumie zarobić tyle, ile widzicie, więc w sumie całkiem dobry wynik. Ale spoko, bardzo mi się podobał taki challenge i szczerze mówiąc powiem wam, że tak jak się nie widzi tych zadań, to naprawdę ciężko jest wpaść na takie proste, bo od razu ma się w głowie takie głupie zadania. Jeśli filmik wam się podobał, to zostawiajcie koniecznie łapki w górę, a my widzimy się w kolejnym.